Tauron Hokej Liga wraca do rywalizacji po przerwie na Puchar Polski i będą drużyn G K S Katowice. Zacznijmy od gości. W bramce John Murray, rezerwa. Jeżeli chodzi o drużynę gospodarzy, też pełen komfort w wybieraniu zawodników. Koński zespół i Cracovia, i Podhale Nowy Targ grające coraz lepiej, a zatem będzie jeszcze w tym sezonie z pewnością zbyt lekko do Raca. Nie przejął ani Rac, ani Mroczkowski. Wmieszali się katowiczanie. Kuk. Padakin nie bardzo ma jak dojść do bramki, ale proszę spojrzeć, jaki on najbliżej tej sytuacji. I Fuczyk. Pierwsza ligowa tych dwóch zespołów. Wrzutka, Fucik niebezpiecznie pod tyską bramką, okazja, Fraszko jeszcze dobitka, znowu Fucik, gdzie jest krążek pod tyskim bramkarzem? A może i konieczna będzie jakaś medyczna interwencja. Pasiut! Fucik jednak. Kuk i Fucik. Wypchnięty pod bandę, choć Kaskinen będzie miał czas, żeby strzelić. Kaskinen! Obok Bramkowski. Ciura od razu bez przyjęcia. Za chwilę odpowiedź. Bepierszcz. Lebek. Fucik. Mroczkowski. Padakin. Przed bramkę i Marzec strzela gola na jeden do zera. Po dwudziestu czterech sekundach tej przewagi podwójnej. G K S Tychy zdobywa gola i obejmuje prowadzenie. Mówiłem, że to jest Galant. Wrzutka, znów niebezpiecznie. Gra i przez większość czasu nie mieliśmy sytuacji podbramkowych. Zobaczymy, jak będzie wyglądała ta druga odsłona. Ponownie Kaskinen. Świetne podanie, okazja racji obok bramki. Znów rozpędzony G K S Tychy, Korenczuk, Marej. Vartinen, Vartinen, Fucik. Koponen, Pasiut. Pod bramkę i jest gol! Bartosz Fraszko zmienił tor lotu krążka i zdobył swojego dziewiątego gola w tym sezonie, a katowiczanie odrabiają straty w dwudziestej piątej minucie gry. jeden do jednego. Hokeiści G K S-u Katowice. Pasiut.
Pasiut i proszę! No teraz piękne uderzenie, czyste już kapitana G K S-u. I wykorzystana przewaga i zero do jednego wychodzą na dwa do jednego. Hokeiści z Katowic. Piękny strzał Grzegorza Pasiuta. Siódmy, a może i ósmy, licząc to pierwsze trafienie. Gol kapitana G K S-u Katowice. On wrócił dobrze Mroczkowski. Mroczkowski szuka miejsca do strzału. Marej. Są, by ten dystans powiększyć. Ale może być szansa i jest gol dwa do dwóch. Błąd katowickiej defensywy. I Mateusz Gościński znalazł się tam, gdzie być powinien. I rozstrzelały nam się obie. Korenczuk. Marej. To już jest trzydziesta trzecia minuta gry. Katowiczanie w ataku. I gol! I trzy do dwóch dla G K S-u Katowice. No i teraz nie wiem, czy Sokaj, czy znów wzorem tego, co było przy pierwszym trafieniu, to Koponenowi zaliczą. Bo on na pewno strzelił spod niebieskiej, ale tam Sokaj wykonał chyba ruch kijem. I to chyba jemu powinno być to trafienie za do czterech. No a w Krakowie Pasy przegrywały z Zagłębiem Sosnowiec zero do jednego, by odwrócić już bliżej bramki, ale tyłem ustawiony napastnik Gieksy. Fucik, gdzie jest krążek, blisko bramki, ale ostatecznie zatrzymany i zakotłowało nam się i wymiana uprzejmości pod tyską bramką. Tyszanie, Turkin, okazja, Gościński, Marej. Cook i w drugą stronę Olson. Będzie okazja dla Gieksy, strzał, Fucik. I znów Olson zaatakowany przez Jaśkiewicza. Daleko od własnej bramki był Fucik. Bukowski w środku tylko Bukowski, Rac, Mroczkowski, nie ma słupek, jeszcze próbują dobić Tyszanie. Nie ma jednak gola wyrównującego. Nie przejmuje Olson. Będzie szansa przed G K S-em Katowice. Okazja, Fucik broni ten strzał Marklunda. Pociecha. Marej.
Ruszył Kruczek do Marca. Mówiłem, że zaogniła się sytuacja. Isaka. Okazja Monto, Fucik. Jego. Ale przy krążku już Kaskinen. Kaskinen, Marej. Ale Łyszczarczyk tego nie zamknął. Jeszcze Bryk, Marej. I Monto. I teraz może Isaka dokończyć, ale nie strzelił. Nie mogą pogodzić się Tyszanie z tą porażką. G K S Katowice znów lepszy w ligowej batalii nad G K S-em Tychy, wygrywając trzy do dwóch.